Na wszystkich trailerach Sons of the Forest oprócz gracza znajduje się kilka innych postaci. W tym filmie pragnę przedstawić Wam moją teorię dotyczącą osób, które będą nam przyjazne w grze. Pamiętaj o zostawieniu lajka i suba, a my zaczynamy temat. W czwartym trailerze dowiadujemy się, że każdy bot, jak na przykład Mutantka czy Kelvin, będą mieli własną sztuczną inteligencję. Narrator mówi również, że w czasie progresu poznać możemy kolejnych kompanów rozgrywki. Moim zdaniem każdy N P C odpowiadałby za inne czynności. Spójrzcie, mutantka na trailerach zawsze znajduje się w okolicach bazy i jej broni. Z traileru dowiadujemy się, że kanibale będą w stanie podkradać bale drewna z naszego obozu, nawet gdy nie jesteśmy w pobliżu. Rozgrywka, w której każda wyprawa mogłaby skutkować uszkodzeniem budowli, byłaby nieco irytująca. Tak więc możliwe, że mutantka będzie pewnego rodzaju ochroniarzem? Kelvin natomiast pozyskuje materiały, lecz w momencie spotkania z kanibalami stoi w miejscu, wskazując jedynie położenie przeciwnika. Być może jest to spowodowane pewnego rodzaju traumą. Nawet nie trzyma żadnej broni, więc nie jest w stanie się bronić. Na notesie, dzięki któremu dajemy mu zadania do wykonania, znajdują się jedynie polecenia dotyczące pozyskiwania czy śledzenia gracza. W takim razie Kevin będzie pomagał nam jedynie w zbieraniu surowców. Przeanalizowałem również inne postacie widoczne w trailerach. W helikopterze znajdują się łącznie trzy osoby z jednostki specjalnej Sahary oraz pilot. Na plaży znajdują się dwa powieszone ciała, a mewy skubiące jedno z nich dowodzą o tym, że są one świeże. Powiązać je możemy z naszą jednostką, czy to przez kask leżący nieopodal, czy podświetlone urządzenie, które może być nadajnik G P S. Z takiego scenariusza wynika, że oprócz Kelvina nie spotkamy nikogo innego z jednostki na wyspie. A przynajmniej nie z naszego helikoptera. Ale stop, przyjrzyj się filmowi ponownie. Na morzu znajduje się coś czerwonego. Wątpię, żeby na etapie trzeciego traileru była to przypadkowa rzecz. Patrząc na okoliczności, zakładać można, że jest to ponton ratunkowy. Tylko pytanie, czy ktoś nim przetrwał? Jak na razie niestety nie wiadomo, ale jestem pewien, że twórcy przypadkowo tego nie dodali. W innej części materiału zwiedzamy jaskinię z... No właśnie, na ten moment nie da się stwierdzić, czy jest to inny gracz, czy też N P C, który na przykład będzie pomagał nam w eksploracji jaskiń. Wątpię, że jest nim Kelvin. Spójrzcie, na tej klatce widać, że jego karnacja jest ciemniejsza niż Kevina. Aczkolwiek ta postać przewija się przez inne urywki w materiale, dlatego bardziej skłonny jestem założeniu, że jest to jednak gracz. Ale kto wie, może jednak spotkamy się z nim podczas rozgrywki. No i wisienką na torcie jest Timmy i Eric LeBlanc. Ich obecność w drugiej części może mieć podłoże jedynie fabularne, aczkolwiek co jeśli po ukończeniu fabuły lub jej części staną się również pomocnikami? Eric na pewno byłby przydatny dzięki swoim umiejętnościom przetrwania nabytym w pierwszej części gry, ale ciężko powiedzieć na ten czas, jakie funkcje by pełnił. No i to by było na tyle z mojej teorii. Dajcie znać, co myślicie na jej temat. Nie jest idealna, ale niektóre rzeczy zgadzają się z tym, co mówi narrator czwartego traileru Sons of the Forest. Nie zapomnijcie również zostawić łapki i suba z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych materiałów na kanale. A ja się z wami żegnam. Cześć!